Hejt, który cały czas jest kierowany w stronę Basi Kurdej-Szatan, która niejednokrotnie też gościła na waszych kanapach. Teraz prowadzi program z Przemkiem Kossakowskim, a pomimo wszystko nadal jest rozliczana z tego, co jakiś czas temu powiedziała.
No wiesz, no internet nie zapomina, jak to się mówi, tak? I z jednej strony internet oczekuje od nas, w ogóle media oczekują od nas jakiejś takiej, wiesz, autentyczności, szczerości i to jest super, każdy z nas chciałby być autentyczny i szczery, tylko jakby nie ma tam miejsca na afekt, czyli takie zachowanie jak u Basi, która się zdenerwowała i po prostu napisała, co myśli, z serca, bo widać było, że to jest po prostu z serca. Nie ma miejsca na żarty, które mogą być wyrwane z kontekstu. Więc jak tu być szczerym tak naprawdę i transparentnym, kiedy wszystko może być obrócone przeciwko tobie? No, jest to jakiś kompletny absurd i ja Basię ogromnie lubię i wspieram. I wiem, że Basia <clears throat> zakłada teraz fundację, do której mnie zaprosiła, żebym ją wsparła i ja ją będę wspierać.
Jaka to będzie fundacja?
Będzie fundacja, która... Zresztą nie wiem, czy Basia chce, żebym o tym mówiła, skoro jeszcze tego nie powiedziała.
A może ja po prostu o tym nie wiem, wiesz, <laughs> nie jest tak, że wszystko wiemy.
Wiesz co, o ile... No, będzie to fundacja, która będzie pomagała uchodźcom.
Okej, to jest piękna inicjatywa, chociaż powiem szczerze, że to, co mnie dziwi, to na przykład fakt, bo Basia przeprosiła za swoje zachowanie, a pomimo wszystko nadal mierzy się z niezbyt miłymi komentarzami, ale miejmy nadzieję, że to już się, wiesz.
To jest coś takiego, no, Basia jest totalnie cudowna. Jest ciepłym, kochanym człowiekiem. Trudno w ogóle cokolwiek do niej przykleić, jakąkolwiek wadę. Więc jak sobie <clears throat> ludzie znaleźli pożywkę, no to teraz będą się tym karmić. No bo przecież nie może ktoś być fajny. No to tak samo jak Filip. No, ilekroć będzie czytał na swój temat, to zawsze usłyszy, że jest błaznuje, że to słowo. Mimo że on już nie błaznuje od dawna. To już jest w ogóle nowy Filip. Filip stara się naprawdę bardzo panuje nad sobą i myślę, że ja czasem pozwalam sobie na większą spontaniczność niż on. I mimo wszystko słyszę te same komentarze. A to są takie komentarze, jakby ktoś od 2 lat już niczego nie oglądał z jego udziałem. I są takie osoby, że jak się przyklei do nich właśnie coś, jakaś etykieta, łatka i tak dalej, no to musi upłynąć sporo czasu, zanim to się w jakiś sposób zneutralizuje. I to jest właśnie najgorsze w tym wszystkim, nie? Ta świadomość, że ten jeden moment może spowodować, że przez wiele lat będziesz musiał odbudowywać coś, co po prostu nie powinno być odbudowywane przez siebie, nie powinieneś temu czasu poświęcać i tak dalej, więc no ale to jest, wiesz, to zawsze jest tak, że jak są ludzie, którzy są sfrustrowani, tak, którzy są niezadowoleni z własnego życia, to zawsze będą odnajdywać te negatywne rzeczy w innych. No bo nie wyobrażam sobie człowieka szczęśliwego, człowieka zadowolonego z życia, żeby mi do głowy w ogóle wpadło, żeby się tym karmić. W ogóle do głowy by mi to nie wpadło.